Ekonomia behawioralna czy ekonomia instytucjonalna? Ekonomia rozwoju czy ekonomia neoklasyczna? Która z nich lepiej opisuje świat i gospodarkę? Która z nich jest bardziej przydatna do zrozumienia współczesnej gospodarki? Zapraszamy do serii podcastów PoProstuEkonomia, która jest poświęcona tematyce ekonomicznej i gospodarczej. Zaprasza Olgierd Łukaszewicz.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu PoProstuEkonomia, SGH. Ja nazywam się Łukasz Woźny. Dzisiaj ze mną w studiu jest profesor Iga Magda i nasz dzisiejszy gość, profesor Michał Brzoza-Brzezina. Dzień dobry.
Dzień dobry. No właśnie, dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać o temacie inflacji, polityki pieniężnej Banku Centralnego, ale trochę w innym kontekście, mianowicie procesów demograficznych i tego, jak starzeje się nam populacja i różnych konsekwencji dla zmian makroekonomicznych z tego wynika. Wydaje się na pierwszy rzut oka zaskakujące, że możemy powiązać inflację, politykę pieniężną z demografią. No właśnie, ale takim tematem się pan profesor zajmował.
To się może wydawać dość oryginalne, bo jak myślimy o procesach demograficznych, o starzeniu się ludności, to przede wszystkim jeśli chodzi o powiązania z makroekonomią, to myślimy o takich rzeczach jak systemy emerytalne, stabilność systemów emerytalnych, może rynek mieszkaniowy, ale skąd polityka pieniężna? Bardzo chętnie to wyjaśnię, a żeby to Państwu wyjaśnić, to muszę chyba słów kilka powiedzieć na początek w ogóle o tym, jak działa polityka pieniężna, co robi polityka pieniężna. Pewnie część z Państwa zresztą wie, ale taki bardzo skrócony kurs polityki pieniężnej w, nie wiem, 10-20 sekund, który pozwoli wytłumaczyć, o co chodzi, to byłby taki, że jak Państwo pewnie wiecie, rolą banku centralnego jest stabilizowanie gospodarki, stabilizowanie wahań cyklicznych w gospodarce, a w szczególności stabilizowanie inflacji. Banki centralne najczęściej robią to za pomocą stóp procentowych. Jeżeli bank centralny chce obniżyć inflację, to ustala stosunkowo wysokie stopy procentowe. Jeżeli bank centralny uważa, że inflacja jest za niska i chciałby, żeby wzrosła, to ustala dość niskie stopy procentowe.
No właśnie, ale to może tutaj ci się wtrącę. Pytanie jest, w jaki sposób można oszacować, że te stopy procentowe są za niskie albo za wysokie? One są za niskie albo za wysokie w stosunku do czego?
No właśnie, gdzieś pomiędzy tymi wysokimi stopami procentowymi służącymi tłumieniu inflacji i tymi niskimi służącymi pobudzaniu gospodarki i z konsekwencji też zwiększaniu inflacji, musi być gdzieś jakiś taki poziom równowagi czy naturalny poziom, tak? Tak ekonomiści nazywają ten poziom naturalną stopą procentową. I to jest właśnie taka stopa, gdzie jeśli bank centralny ustali stopy procentowe na tym poziomie, to gospodarka będzie się rozwijała mniej więcej stabilnie, inflacja będzie również stabilna. To jest taki trochę święty graal bankowości centralnej. Święty graal dlatego, że jak to ze świętym graalem można tego dość długo poszukiwać. To jest zmienna nieobserwowalna, to nie jest taka zmienna jak inflacja czy PKB, że Główny Urząd Statystyczny nam to wylicza co miesiąc czy co kwartał. Tą zmienną sobie trzeba samemu wyliczyć i co więcej, zwykle się ją wylicza no, z dość dużą niepewnością. Różne metody wyliczania dają też różne szacunki.
A mamy jakieś wiedzę na temat tego, ile taka stopa wynosi w Polsce? Jakieś szacunki dla Polski albo dla strefy euro?
No, szacunków trochę mamy. Sami tutaj w Polsce robiliśmy trochę szacunków. Ekonomiści na świecie też trochę tych szacunków robili. Może jedna ważna rzecz, żeby tu nie zmylić troszeczkę słuchaczy. Normalnie jak myślimy o stopach procentowych, te stopy procentowe, które na przykład ustala bank centralny, są zwykle podawane w kategoriach nominalnych, czyli ile, to jest dokładnie odzwierciedlenie tego, ile nie wiem, dostaniemy na przykład ze 100 zł, jak złożymy 100-złotowy depozyt, jeżeli stopa procentowa wynosi 5%, no to po roku będziemy mieli 105 zł. Natomiast o tej stopie naturalnej najczęściej mówi się w kategoriach realnych. Realnych to znaczy pomniejszonych o inflację, pokazujących tak jakby wzrost siły nabywczej, na przykład tego naszego depozytu. Więc te liczby, które tutaj będą padały, no to będą liczby wyrażone w kategoriach realnych już po uwzględnieniu inflacji. Sporo takich badań na świecie robiono już od wielu lat, gdzie jest ta naturalna stopa procentowa. Tak w ogóle sama koncepcja jest bardzo stara, bo pochodzi z XIX wieku. Taki szwedzki ekonomista Knut Wicksell ją wprowadził. No ale w tamtych czasach nie za bardzo umiano to liczyć. Dzisiaj potrafimy to liczyć na różne sposoby. No i na przykład w gospodarkach rozwiniętych, takich jak Stany Zjednoczone, strefa euro, obecnie szacuje się, że ta stopa naturalna jest w granicach zera mniej więcej, może minimalnie poniżej zera, może minimalnie powyżej zera, ale gdzieś zero byłoby dobrym przybliżeniem.
To gdzie ta demografia w takim razie?
A no właśnie, gdzie ta demografia? I to wracamy do tego intrygującego tematu, gdzie ta demografia. No żeby zrozumieć, gdzie ta demografia, to trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, od czego ta naturalna stopa procentowa zależy. No i ona zależy od kilku czynników, ale tak bardzo ogólnie na to patrząc, to możecie Państwo pomyśleć o tej naturalnej stopie procentowej trochę jak tak o jakiejś cenie, tak? Jak cenie jakiegoś dobra. I jak to ekonomiści wiedzą i Państwo słuchacze pewnie też, no cena zależy od popytu i podaży. I z tą naturalną stopą procentową jest troszeczkę podobnie. To jest taka jakby cena, która w szczególności zależy od podaży oszczędności, od tego, ile ludzi chcą oszczędzać i od popytu na oszczędności, czyli od tego, ile ludzie chcą pożyczać.
I tu się pojawia demografia, tu się pojawia demografia. W starzejącym się społeczeństwie ludzie chcą więcej oszczędzać. A to dlatego, że wiedzą, że po osiągnięciu wieku emerytalnego będą dłużej żyli, przeciętnie dłużej żyli, no i w związku z tym muszą zakumulować jakieś oszczędności na emeryturę. Jak chcą więcej oszczędzać, no to wpływa to na właśnie między innymi na naturalną stopę procentową.
Okej, no i z waszych szacunków wynika, że ta naturalna stopa procentowa spada, to znaczy, że co, że jakby zwiększający się popyt na oszczędności powoduje presję na to, żeby ta cena, o której mówisz, ta naturalna cena, realna, obniżała się.
No to są nie tylko nasze szacunki, szacunki w zasadzie na całym świecie pokazują, że ta naturalna stopa spada. I przez wiele lat ona spada już tak od, no w Polsce to oczywiście takich tak długich szeregów czasowych nie mamy, ale w Stanach Zjednoczonych ona spada od jakichś 30-40 lat i ekonomiści zastanawiali się, dlaczego tak jest, z czego to wynika i stąd między innymi te badania właśnie nad demografią, nie tylko w Polsce zresztą prowadzone, próbujące wyjaśnić, z czego to wynika. Więc
Ale czy ona może spadać tak jakby w nieskończoność? <laughs> To znaczy jest jakaś dolna granica tego, bo wspomniałeś o tym, że są szacunki, które mówią o tym, że ona może być nawet ujemna. Więc pytanie, dlaczego ona może być ujemna, ta realna stopa, naturalna stopa procentowa, ta referencyjna, o której mówisz, i czy jest jakieś ograniczenie, poniżej którego ona spaść nie może albo nie powinna?
Znaczy, ponieważ naturalna stopa procentowa jest stopą realną, to dla niej tego ograniczenia takiego formalnego jak dla stopy nominalnej na poziomie zera nie ma. Ona teoretycznie może być ujemna. Z makroekonomicznego punktu widzenia może się to wydawać dziwne, gdyż jednym z determinantów naturalnej stopy procentowej, o tym jeszcze nie mówiłem, ale jest wzrost produktywności w gospodarce. Jak szybko rośnie, jak szybko przyrasta nam technologia, umiejętności robienia różnych rzeczy. No generalnie rzecz biorąc, ten wzrost produktywności wolniejszy albo szybszy, ale raczej jest dodatni, bo jakby miał być ujemny, to by oznaczało, że no zapominamy, jak się coś robiło, więc ten wzrost produktywności jest dodatni, więc z tego tytułu należałoby oczekiwać, że stopa naturalna też będzie dodatnia. Natomiast jest ten drugi czynnik, znaczy tych czynników jest wiele, ale jest ten drugi ważny czynnik, o którym tutaj dzisiaj już mówiliśmy, czyli demografia, i on rzeczywiście może spychać tą stopę procentową nisko, nawet poniżej zera. Ja nie sądzę, żeby ona mogła spadać w nieskończoność, ale przez jakiś czas poniżej zera ona się znaleźć może. No i takie były niedawno szacunki dla Stanów Zjednoczonych, strefy euro na przykład. W Polsce ta stopa jest generalnie wyższa, możemy o tym zaraz powiedzieć, ale te szacunki dla Stanów Zjednoczonych i dla strefy euro przez jakiś czas oscylowały nawet poniżej zera w ostatnich latach.
Ale czy dobrze rozumiem, oznacza to, że jakby ten poziom zakumulowanej oszczędności byłby wtedy zbyt duży i jakby ta naturalna stopa procentowa ujemna miałaby powodować, że musimy jakby sprowokować, żeby nie tyle jakby poprzez instrumenty, ale gospodarka chce doprowadzić do tego, żeby tych oszczędności było mniej? Taki to jest mechanizm, czy to jakoś inaczej działa?
To chyba ciężko mówić o zbyt duży albo zbyt mały. To tak jakby Tak jak już powiedział, że nie wiem, że ceny są zbyt duże albo zbyt małe, bo jest duża podaż na przykład, że ceny są zbyt, zbyt małe. No to jest po prostu, to jest zmienna równoważąca podaż z popytem na rynku i trochę ciężko o niej w takich kategoriach pozytywnych mówić, że jest zbyt duża albo zbyt mała, po prostu równoważy. Może być też ujemna, chociaż ja osobiście nie sądzę, żeby trwale ujemne mogły być naturalne stopy procentowe, co zresztą w ostatnich, no powiedzmy już ostatni rok, 2 lata, to jest takie myślenie, że chyba jednak te stopy wracają do poziomów dodatnich. Mówię o gospodarkach znowu tych wysoko rozwiniętych, Stanach Zjednoczonych, strefie euro, bo w Polsce generalnie rzecz biorąc, i to jest dość ważny wątek, pomimo że ta stopa spada, to ona historycznie zawsze była, zawsze w ciągu ostatnich powiedzmy 20-30 lat, od kiedy jesteśmy w stanie to mierzyć, zawsze była znacząco wyższa od tej w strefie euro na przykład.
A z czego to wynika?
To wynika przede wszystkim z produktywności, o której mówię, bo procesy demograficzne mamy podobne. Społeczeństwa się starzeją trochę wolniej, trochę szybciej, ale generalnie rzecz biorąc ludność się starzeje wszędzie i w strefie euro, i w Polsce, i w Stanach Zjednoczonych, więc te demograficzne czynniki działają bardzo podobnie na stopy równowagi, znaczy naturalna, to jest inne określenie, i w Polsce, i za granicą. Natomiast my mamy zupełnie inny przebieg produktywności. My byliśmy bardzo ubogą gospodarką te 30 lat temu, kiedy realizowane były te główne reformy rynkowe w Polsce. Wtedy dochód narodowy w Polsce na głowę wynosił około 30% dochodu narodowego w tych bogatych krajach Unii Europejskiej. I od tego czasu przeszliśmy gigantyczną drogę tak zwanego procesu konwergencji, znaczy doganiania tych najbogatszych gospodarek. Jak ten proces konwergencji zachodził i dlaczego on zachodził? No między innymi dlatego, że u nas rosła produktywność czy wydajność pracy. Przede wszystkim adaptowaliśmy technologie, które były znane w bardziej rozwiniętych gospodarkach, no i dzięki temu rozwijaliśmy się szybciej. Dzisiaj, jak pewnie Państwo wiecie, ten dochód narodowy w Polsce na głowę to jest jakieś 80% średniej unijnej, więc gigantyczny postęp się dokonał. No ale jednym z przejawów tego postępu było to, że wzrost gospodarczy był wyższy, a postęp technologiczny w Polsce był wyższy, więc to jest ta przyczyna.
Zastanawiam się, czy różne parametry systemu emerytalnego mają jakieś znaczenie dla tych oszacowań, bo tak sobie wyobrażam, że ponieważ mamy generalnie relatywnie niski wiek emerytalny, w szczególności dla kobiet, jednocześnie to, tak jak powiedziałeś, populacje starzeją się wszędzie w Europie, ale Polska akurat ma tą niechlubną statystykę, że starzeje się najszybciej, ten przyrost osób, w szczególności w wieku 80+ jest, ta dynamika jest najwyższa w krajach europejskich. Czy to ma znaczenie właśnie dla samych wyników twoich? To, że więcej osób, jak rozumiem, powinniśmy oszczędzać więcej, ponieważ pracujemy krócej.
Tak, dokładnie. To znaczy Jak żeśmy się zastanawiali nad różnymi czynnikami, które by mogły sprawić, żeby ta stopa naturalna nie spadała, czy spadała wolniej, no taki kluczowy, który się oczywiście pojawia nawet intuicyjnie, no to jest jakieś reformy, zmiany systemu emerytalnego. Różne rzeczy żeśmy rozpatrywali, ale taka najbardziej obiecująca pod tym względem, zresztą nie tylko pod względem wpływu na naturalną stopę procentową, w ogóle pewnie się zgodzisz, że generalnie rzecz biorąc potrzebna, no to jest zmiana wieku emerytalnego, stopniowy wzrost wieku emerytalnego idący w ślad za wzrostem oczekiwanej długości życia. Oczywiście, jeżeli pracujemy dłużej, no to przebywamy przeciętnie dłużej na emeryturze, więc musimy mniej oszczędzić w czasie aktywności zawodowej na czas przebywania na emeryturze. No więc ta presja na spadek stopy równowagi się robi mniejsza oczywiście.
W waszych badaniach tam podkreślaliście jeszcze te wątki związane z migracją i jakby wpływu migracji na szacunki naturalnej stopy procentowej. Możesz o tym opowiedzieć trochę?
Tak, to był taki inny wątek, gdzie zastanawialiśmy się, co jeszcze mogłoby wpływać na tą naturalną stopę procentową, więc badaliśmy, ponieważ jak wiemy, no w Polsce migracje i w jedną, i w drugą stronę w ciągu ostatnich 20 lat odgrywały istotną rolę. Najpierw był ten duży odpływ pracowników z Polski do Irlandii, do Wielkiej Brytanii przede wszystkim. Potem był napływ pracowników ze wschodu, przede wszystkim z Ukrainy w kolejnych falach, no w szczególności ta największa fala po wybuchu wojny w 22 roku. Okazuje się, że w przeciwieństwie do zmiany wieku emerytalnego migracja nie ma tak wielkiego, wielkiego znaczenia. To oczywiście jest dodatkowy zasób siły roboczej, ale migranci zwykle przybywają z bardzo niewielką ilością aktywów zakumulowanych, tak? Oni zwykle są, no i oni z natury rzeczy są zwykle dość biedni, co oznacza, że oni muszą akumulować aktywa nawet szybciej niż nasi tutaj obywatele, którzy są na miejscu, więc sprowadzanie migrantów na wiele rzeczy pomaga, ale niekoniecznie pozwala zredukować znacząco ten spadek naturalnej stopy procentowej.
Ja chciałem jeszcze wrócić do tego wątku różnic pomiędzy Polską a Unią Europejską, jeżeli chodzi o szacunki, wasze szacunki, ale też innych osób dotyczące naturalnej stopy procentowej. Pytanie jest jakby nie tyle jakby o powody tych różnic, ale jakby o konsekwencje tego, to znaczy, czy ta utrzymująca się różnica, to, że w Polsce te stopy naturalne są wyższe, ma dla nas jakieś konsekwencje albo powinniśmy się czegoś obawiać w tym kontekście?
No ma dwie konsekwencje. Jedna to jest taka konsekwencja bieżąca, to znaczy myślę, że to już jest jasne z tego, jasno wynika z tego, co mówiłem wcześniej, ale wyższa naturalna stopa procentowa w Polsce oznacza, że przeciętnie w polskiej gospodarce bank centralny powinien utrzymywać stopy procentowe na wyższym poziomie niż na przykład w strefie euro czy w Stanach Zjednoczonych. I to się dzieje zresztą, jeśli Państwo popatrzycie na stopy procentowe w Polsce, czy to nominalne, czy w szczególności w ujęciu realnym, to one historycznie były wyższe niż na przykład w strefie euro. I chyba jeszcze nie powiedziałem, o jakiej skali różnicy tutaj mówimy. To jest skala rzędu 2-3 punktów procentowych, więc generalnie rzecz biorąc sporo. Może 2-3 nie brzmi jak dużo, ale 2-3 punkty procentowe dla stóp procentowych to jest rzeczywiście sporo i ta skala no, w ciągu ostatnich lat 20 troszeczkę to zmalało, powiedzmy 3 punkty procentowe to bardziej jest ten szacunek różnicy 20 lat temu, 2 punkty procentowe może dzisiaj, ale to nadal jest dużo. Więc to jest pierwsza konsekwencja taka dla bieżącej polityki pieniężnej w Polsce, że te stopy po prostu muszą być przeciętnie wyższe. Natomiast druga konsekwencja, taka może nawet ważniejsza, to jest dla ewentualnego przystąpienia Polski do strefy euro. Gdybyśmy chcieli dzisiaj na przykład przystąpić do strefy euro, to oznaczałoby, że w Polsce nastąpiłby bardzo szybki i gwałtowny spadek stóp procentowych. No, przystąpienie do strefy euro małego kraju, takim jak jest Polska, stosunkowo małego, oznacza, że tak naprawdę u nas zaczynają obowiązywać te reguły gry, które obowiązują w Eurolandzie, więc to my się dostosowujemy, poziom stóp procentowych w Polsce dostosowałby się oczywiście do tego w strefie euro, a nie na odwrót. No i te stopy procentowe mogły być po prostu za niskie z punktu widzenia naszej gospodarki.
I co wtedy? Jakie konsekwencje?
No to może mieć bardzo przykre konsekwencje dla gospodarki i to nie jest tylko jakaś wiedza teoretyczna, ale to są też konsekwencje, które w wielu krajach wystąpiły. To się po angielsku nazywa boom bust cycles. Po polsku próbowaliśmy to jakoś zgrabnie przetłumaczyć. Jedyne tłumaczenie, które jakoś tam się przyjęło, to jest niestabilne boomy, które może nie jest najszczęśliwsze z językowego punktu widzenia. Ale tam mniejsza o samo tłumaczenie, co to oznacza. Taki gwałtowny spadek stóp procentowych oznacza, że pożyczanie staje się nagle zaskakująco tanie. No jak pożyczanie staje się stosunkowo tanie, no to ludzie zaczynają, gospodarstwa domowe, przedsiębiorstwa zaczynają pożyczać. Pożyczać na inwestycje, to jeszcze pół biedy, ale też pożyczać na konsumpcję, na bieżącą konsumpcję, na zakup nieruchomości. I to już zaczyna być problematyczne, bo gospodarka nie jest w stanie tych wszystkich dóbr, które gospodarstwa domowe, które przedsiębiorstwa chcą zakupić, wyprodukować. W związku z tym zaczynamy kupować za granicą, zaczynamy się zadłużać za granicą. No i w pewnym momencie już ta zagranica nam nie chce już pożyczać więcej pieniędzy. No i wtedy ta pierwsza faza to jest ta faza boomu, to znaczy my jesteśmy dość szczęśliwi, konsumujemy dużo i jest bardzo sympatycznie. Ale w momencie, kiedy Ekonomiści mówią, uderzamy o ograniczenie budżetowe, to znaczy zagranica przestaje nam już chcieć pożyczać pieniądze, no to się zaczyna ta bardzo nieprzyjemna faza, to znaczy my musimy bardzo gwałtownie ograniczyć konsumpcję, bardzo gwałtownie ograniczyć inwestycje, no i gospodarka spowalnia, w najlepszym wypadku spowalnia, w najgorszym wpada w recesję i to być może głęboką i długotrwałą recesję.
Jeszcze chciałem wrócić do tego wątku, bo jednak wasze prace w dużej mierze są techniczne, to znaczy one dotyczą metod szacowania tej naturalnej stopy procentowej. I no właśnie, w jaki sposób to się liczy? Bo mówiłeś, że to jest wartość nieobserwowalna i też obarczona pewnym błędem. Więc pytanie, w jaki sposób metody, które używamy do liczenia, jakby są w stanie ograniczyć ten błąd i dać nam precyzyjną odpowiedź.
Tak naprawdę jedyne, co możemy zrobić i to robiliśmy, to wykorzystać różne metody i zobaczyć, jak te szacunki się do siebie mają, czy różne metody w jakimś zakresie dają nam podobne odpowiedzi, czy na przykład jak zastosujemy różne metody, to na jakieś pytanie odpowiedzi są zróżnicowane i wtedy ta odpowiedź jest, powiedzmy, mniej pewna. W jednym z artykułów żeśmy liczyli naturalną stopę procentową, zresztą w Polsce i w strefie euro, na 4 różne sposoby, zaczynając od takich metod czysto statystycznych, opartych wyłącznie na analizie bieżących danych, po metody oparte na takich bardzo strukturalnych modelach makroekonomicznych, takich bardzo mocno wynikających, zagłębionych w teorii ekonomii. I no oczywiście, jak się można domyślić, te szacunki były trochę różne pomiędzy tymi modelami, ale część wyników się nie różniła. To znaczy sam poziom oszacowania naturalnej stopy procentowej na przykład się różnił. Nie jakoś drastycznie, ale jednak się różnił. To mogły być różnice rzędu 2-3 punktów procentowych pomiędzy tymi stopami naturalnymi, więc troszeczkę dużo oczywiście. Natomiast to, o czym już wcześniej mówiłem, to, że stopa naturalna spadała, tak? To generalnie rzecz biorąc wszystkie te modele pokazywały. To, że stopa naturalna w Polsce jest wyższa od stopy procentowej w strefie euro, naturalnej stopy procentowej w strefie euro, to też wszystkie te modele konsekwentnie pokazywały. No więc to są takie obszary, gdzie dzięki zastosowaniu kilku metod jesteśmy dość pewni, że to rzeczywiście jest prawidłowy wynik.
No ale jeszcze wracając do tego wątku, jak to się liczy? To znaczy weźmy te nawet czysto statystyczne, tak żeby przybliżyć słuchaczom metody. To czy ta naturalna stopa procentowa to jest jakiś taki długookresowy trend, który występuje w szeregach, które analizujecie?
W tych metodach czysto statystycznych to jest coś rzeczywiście zbliżonego do długookresowego trendu. Są różne tak zwane filtry statystyczne, które pozwalają lepiej lub gorzej rozdzielać jakieś szeregi czasowe na część taką właśnie cykliczną, takie wahania krótko-, średnioterminowe i część długoterminową. Więc tak, te metody czysto statystyczne to jest właśnie coś takiego. Po środku, powiedzmy, o tym nie mówiłem, tak, po środku mieliśmy takie metody statystyczne łamane przez ekonomiczne, gdzie jednak pojawia się jakiś wątek ekonomiczny związany w jakimś stopniu z tym, od czego zaczęliśmy naszą rozmowę, znaczy od związku pomiędzy bieżącą stopą procentową, naturalną stopą procentową, a na przykład procesami inflacyjnymi, tak? Wiemy, że jak stopa procentowa bieżąca jest powyżej naturalnej stopy procentowej, no to inflacja powinna się obniżać, a gospodarka zwalniać, a jeżeli stopa procentowa jest poniżej stopy naturalnej, no to powinno się dziać na odwrót. I tę zależność możemy, ponieważ mamy też dane, szczęśliwie obserwujemy dane o inflacji, o dochodzie narodowym, no to możemy tę zależność też do modelu wbudować i tam pozwala no, trochę więcej ekonomii do tych szacunków dodać i trochę być może bardziej precyzyjnie tę stopę naturalną szacować.
Czyli w tych modelach mieszanych, o których teraz mówisz, jakby to jest liczone, jeżeli dobrze zrozumiałem, w taki sposób, że w okresach, kiedy mamy wzrastającą inflację, to jest ten moment, w którym uważacie, że ta stopa procentowa, która jest powyżej tej naturalnej stopy procentowej, którą liczycie i w taki sposób jakby szacujecie te okresy, kiedy ona jest powyżej, a poniżej i tak ją jakby jesteście w stanie oszacować, tak?
No to jest troszeczkę uproszczenie, bo wiemy, że na inflację wpływa jeszcze trochę innych rzeczy, innych czynników niż tylko stopy procentowe i my staramy się te czynniki też tam, też w tych modelach uwzględniać, ale taka ogólna myśl, to co ekonomia dodaje do tego szacunku, no to tak, prawidłowo to ująłeś. No i gdzieś tam na samym końcu drugiego krańca spektrum tych modeli są modele czysto strukturalne, gdzie w ogóle bieżące dane nie odgrywają w zasadzie żadnej roli, tylko są te czynniki, o których już tutaj dzisiaj mówiliśmy, czyli takie długoterminowe czynniki, takie jak demografia, takie jak produktywność, o których z teorii ekonomii wiemy, że one powinny na stopę naturalną wpływać.
Mówiłeś o tych boom bust cycles jako konsekwencji braku, jak rozumiem, reakcji odpowiedniej banku centralnego. Czy możesz coś więcej powiedzieć, jakieś przykłady podać, gdzie to wystąpiło?
Tak, nawet może nie chodzi tyle o odpowiednią reakcję banku centralnego. Po przystąpieniu do strefy euro tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak optymalna reakcja naszego banku centralnego, bo on już nie ma prawa podejmować żadnych decyzji. Na tym polega no, jeden z problemów z przystępowaniem do Unii Walutowej, więc to przystępowanie ma trochę korzyści, ale ma też ten koszt w postaci tego, że już tracimy możliwość używania własnej polityki pieniężnej. No właśnie, te boom bust cycles, o których tak mówiłem troszeczkę teoretycznie, że to może być ten boom, a potem może być to spowolnienie czy recesja, no to nie jest tylko takie czysto teoretyczne zjawisko. Ono rzeczywiście wystąpiło w kilku krajach, które przystąpiły do strefy euro. W moim odczuciu właśnie w takiej sytuacji, że potrzebowały przeciętnie wyższych stóp procentowych. To dotknęło na przykład Hiszpanię, to dotknęło kraje bałtyckie. To były procesy, które, tak jak powiedziałem, na początku wyglądały sympatycznie, tam się konsumowało dużo, inwestowało dużo, rosły ceny nieruchomości, kraje się zadłużały, to jeszcze tak nie wyglądało jakoś strasznie, no ale potem to się wszystko załamało i to się załamało, skończyło się bardzo głęboką recesją, zarówno w krajach bałtyckich, jak i w Hiszpanii. Skończyło się bardzo wysokim wzrostem bezrobocia. Może Hiszpania jest szczególnym przykładem, gdzie ten wzrost bezrobocia To bezrobocie wzrosło z poziomu kilku, jakichś 8% mniej więcej przed tym załamaniem do poziomu 25%. Tak naprawdę ponad 10 lat trwało, zanim to bezrobocie, stopa bezrobocia wróciła do poziomów zbliżonych do tego punktu wyjścia. Jeżeli do kogoś te procenty nie przemawiają, to powiem tylko, że liczba bezrobotnych w Hiszpanii w momencie tego załamania, w czasie tego załamania wzrosła z 2 do 6 milionów osób, czyli 4 miliony osób straciły pracę, tak? Więc to są rzeczywiście procesy, które no, mogą być takie dewastujące wręcz gospodarkę i myślę, że dobrze byłoby uniknąć czegoś takiego.
No dobrze, to dziękuję bardzo w takim razie za ciekawą rozmowę i liczymy na dalsze nowe badania, które pozwolą nam przybliżyć to, jak faktycznie narastający problem demografii, zmieniającej się demografii będzie wpływał na różne aspekty funkcjonowania i polskiej gospodarki, i europejskich.
Bardzo dziękuję za rozmowę. No, prowadzę dalej badania i nad tym tematem, i nad wieloma innymi tematami, także na pewno się jeszcze zobaczymy.
Będziemy się jeszcze widzieć, słyszeć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka SGcHat w paśmie PoProstuEkonomia. Wierzymy, że dzięki inspirującym rozmowom z ekonomistami z SGH ekonomia stała się Państwu bliższa. Gorąco zachęcamy do odsłuchiwania naszych podcastów dotyczących różnych dziedzin publikowanych w mediach SGH, a także zamieszczanych na YouTube, Apple Podcast i Spotify.